Monika Gadzińska, witam serdecznie w rozmowie dnia. Już w najbliższy czwartek rozpoczyna się kolejna edycja Festiwalu Muzycznego Juwenalia. Ze mną w studiu Jakub Janiec z produkcji festiwalu Fundacja Jeden Uniwersytet. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
W tym roku nie będzie tradycyjnego pochodu juwenaliowego, ale za to w przebraniach będzie można biec i to nawet pięć kilometrów. Skąd taki pomysł?
Tak, studenci powiedzmy po zeszłorocznej edycji pochodu i zmianie miejsca startu, gdzie z placu Mickiewicza zmieniło się to na Park Kasprowicza koło Areny. I gdzieś tam słabej, słabszej frekwencji z lat poprzednich zdecydowali się na zmianę miejsca i formy przede wszystkim tego na bieg juwenaliowy. Bieg odbędzie się w sobotę o godzinie osiemnastej. Start z terenów przy Inea Stadionie, z terenu juwenaliowego. pięć kilometrów pętli po Parku Marcelińskim i powrót na teren Inea Stadionu. Tutaj przewidziane podczas biegu wiele atrakcji. Nie będzie to typowy bieg, tak jak już wspomniano, będzie można się przebrać. Nie ma narzuconego tempa, czyli nie trzeba piłować jakiegoś tam rekordu życiowego, ale można spokojnie tak naprawdę przemaszerować i wziąć udział w tej atrakcji.
I tematu przebrania też nie ma w tym roku.
Temat przebrania jest dowolny, to wymyślają z reguły uczelnie. W zeszłym roku jedynie był narzucony temat dwudziestopięciolecia wolności. W tym roku jest to temat dowolny i zależy on od każdego studenta indywidualnie, ale najlepsze przebranie również zostanie nagrodzone na scenie.
Bieg to niewątpliwie atrakcja, ale jednak Juwenalia to muzyczne akcenty. Kogo w tym roku będziemy mogli zobaczyć na scenie, właściwie dwóch scenach?
Tak, na scenie głównej, bo ona jest tak naprawdę najbardziej atrakcyjna, to jest w czwartek Lux Torpeda, piątek Happy Set Paluch, sobota Maria Peszek, niedziela Koma. To są headlinerzy, ale warto zajrzeć na stronę juwenalia poznań kropka p l i dowiedzieć się, kto jeszcze zagra, ponieważ codziennie około czterech, pięciu gwiazd głównej sceny, a na małej scenie, czyli strefie bilety dwadzieścia cztery kropka p l, usłyszymy tak naprawdę wschodzące gwiazdy sceny studenckiej. Do godziny dwudziestej trzeciej będą to występy muzyczne zespołów Nie tylko rockowych, ale również teatrów, stand-upu, grupy taneczne, a od godziny dwudziestej trzeciej sceną, tak naprawdę scenę przejmą D J-e i zaprezentują swoją twórczość muzyczną.
Widziałam, że zainteresowanie jest duże, bo jednak pierwsza pula biletów już się skończyła.
Pierwsza pula biletów nie tyle się skończyła, ale są ograniczenia czasowe u nas. Pierwsza pula w cenie piętnastu złotych była do zakupienia do dziesiątego maja. Kolejna pula, która trwa teraz, bilety można zakupić jednodniowe w cenie dziesięciu, dwudziestu złotych, a na miejscu w kasach biletowych w cenie dwudziestu pięciu złotych przeżyjemy pojedynczy dzień na festiwalu, a karnet kupimy za siedemdziesiąt pięć złotych na miejscu, w niższej cenie sześćdziesiąt złotych jeszcze teraz dostępne na portalu bilety dwadzieścia cztery kropka p l.
Podczas Juwenaliów będzie można wziąć udział także w debatach. Jakie tematy będą poruszane?
W tym roku studenci wraz z przedstawicielami fundacji postanowili stworzyć coś nowego. Jakość, gdzie powstanie forum juwenaliowe, na którym zarówno pojawią się specjaliści w danych dziedzinach, w danych tematach, jak i będą mogli się wypowiedzieć sami studenci, którzy przyjdą na rozmowy. Są to między innymi tematy, czy oddałbyś życie za, za swój kraj, co tak naprawdę jest dość kontrowersyjnym tematem wśród młodych ludzi, kara śmierci za i przeciw, czy grozi nam islamski ekstremizm. Te trudne tematy zarówno dla władz miasta, jak i dla wykładowców, tak samo dla studentów będą poruszane na scenie Forum Juwenaliowego.
Kto będzie prowadził te debaty? Specjaliści właśnie?
Każdego dnia zaproszeni goście oraz prowadzącym będą specjaliści w danych dziedzinach. Są to goście z Urzędu Miasta, z tak naprawdę przedstawiciele profesorów i doktorów z uczelni wyższych miasta Poznania oraz zewnętrzni specjaliści, których udało się pozyskać.
Czy na terenie festiwalu będą stoiska z napojami, jedzeniem?
Tak, cały festiwal jest podzielony na dwie strefy. Na strefę masową oraz strefę gastronomiczną, gdzie odbywają się pozostałe atrakcje. W strefie studenckiej wiele atrakcji, które zostały przygotowane przez team animacji, studentów, w tym między innymi atrakcje bardziej młodzieżowe, jak i te bardziej może ciekawsze dla osób z, z mieszkańców miasta, jak targi studentów A S P, gdzie będzie można spra- sprawdzić, zaznajomić się ze sztuką tworzoną u nas na poznańskiej A S P, jak i zakupić niektóre rzeczy tak naprawdę. Będzie strefa kampusu studenckiego, plaża, gdzie odbędzie, odbędzie się codziennie wieczorem silent disco, Druga scena, strefa bilety dwadzieścia cztery, o której już wspomniałem, oraz strefa gastronomiczna, gdzie będzie można zjeść, wypić jakieś małe piwo i dobrze się bawić.
Do tej pory Juwenalia odbywały się na stadionie A Z S przy ulicy Pułaskiego. Właściwie od zeszłego roku nastąpiła zmiana, bo teraz Juwenalia odbywają się przy Inea Stadionie. Czy ta zmiana miejsca jest dobra? Jak Pan ocenia?
Juwenalia odbywały się w różnych miejscach, czy to nad Wartą na Łęgach Dębińskich, czy na Malcie, czy na stadionie A Z S-u wspomnianym wcześniej. Od zeszłego roku gości nas teren Posir przy Inea Stadionie. Jest to naszym zdaniem super traf, jeśli chodzi o bezpieczeństwo dla wszystkich, którzy przybędą na, na, na festiwal. Zarówno komunikacja miejska, która jest przystosowana do obsługi dziesiątek tysięcy kibiców przy stadionie, jak i teren, który jest zabezpieczony, ogrodzony i jest tam wystarczająca przestrzeń, żeby pomieścić nie tylko studentów z Poznania, ale również mieszkańców, którzy zdecydują się na przyjście.
No właśnie, bo Juwenalia to właściwie festiwal adresowany dla studentów, ale mogą w nim wziąć udział także inne osoby, czyli bez legitymacji studenckiej też można wejść na teren festiwalu.
Jak najbardziej. Studenci z legitymacją studencką mają wejście na teren jak co roku za free. Nic nie muszą płacić, wystarczy ważna legitymacja studencka, pojawią się przy bramach festiwalowych z tą legitymacją, wchodzą nic nie płacąc, a wspomniane wcześniej bilety są przeznaczone dla mieszkańców, dla których oferta naszego festiwalu myślę, że jest bardzo atrakcyjna i rok w rok widać coraz większą ilość przybyłych mieszkańców zarówno Poznania, jak i okolic.
Ile osób się Państwo spodziewają?
No to już zależy bardzo dużo od pogody. Jesteśmy przygotowani, jeśli chodzi o teren i zabezpieczenie terenu, żeby przyjąć nawet dziesięć tysięcy osób dziennie, nawet więcej, na tyle jest zgłoszona impreza i na tyle zabezpieczenia pozwolą nam przyjąć.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również Państwu. Festiwal Juwenalia odbędzie się w najbliższy czwartek i potrwa do niedzieli. Serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w tym muzycznym wydarzeniu.